Witam w kolejnym odcinku Top dziesięć rzeczy, których nie powinno się mówić na polskim YouTube. Czy pokażę swoje stopy? Oto moje stopy procentowe. Czy pizza to owoc? Za każdym razem sobie wmawiam z faktu, iż jestem na diecie, iż pizza to owoc i legalnym jest to zjeść. Tak, jem owoce. Czemu pytasz? Kiedy Undertale? Nie wiem, ile youtuberów i jacy ciebie okradło i z czego? Oto pełna lista ludzi, którzy coś, coś, coś mi ukradli. Szukajcie tych osób. Recenzja shipu Katon x Glamrock. Czy jest potencjał na hentajca? Jeżeli chodzi o potencjał na hentajca, wszystko jest potencjałem na hentajca. Ale recenzja shipu to ship od Enemies to Lover. Uwielbiam. Jeżeli mieszkasz w depresji, to masz większą szansę na mienie depresji. Elbląg referencja. Czemu dzik sra w lesie? Patrząc na ceny toalet i na to, jak inflacja idzie w górę, to nie dziwię mu się. Dokąd nocą tuptajesz, aby zobaczyć, jak dzik sra w lesie? Mamy w domu makaron. Makaron. Oh my god, is that motherfucker kpina referencja? Zawsze jest okazja do kpina referencja. Czy zrobisz kolejne funny moments? Jeżeli... Nie. Czy trzymacie anime dziewczynki w piwnicy? Najlepsza kolekcja na terenie województwa lubelskiego. Łódź nie istnieje. Kiedy zapłacisz zaległe alimenty na Bonexa? A ty kiedy zapłacisz zaległe alimenty za Kana Helder? Twister, gdzie nocą tuptajesz? Wiecie o tym, że McDonald's na Litewskim jest otwarty do drugiej w nocy? Warto się przejść. Znaczy ja jeszcze nie byłem, mam w planie, ale ciekawe to musi być doświadczenie. Ciekawe, czy nie pobiją. Kiedy Undertale? McDonald's na Litewskim jest zawalistym miejscem. Czy boisz się swojej lodówki? Kiedy dubbing z Undertale i film z Karą? Kiedy film z Karą? Zależy, o jakim film mówisz. Kiedy dubbing z Undertale? Ach, ten McDonald's na Litewskim jest bardzo fajny. Czy kupuję zamrożone pierogi z Biedronki? Raz kupiłem. Nigdy więcej. Jaki jest nieturlający się owoc prócz banana? Nie wiem, ananas może być takim owocem, dajcie mi zobaczyć. Eee, myślę, że ananas przez to, jaki ma kształt, te wszystkie te takie ostre. Co jeszcze może być? Gruszka, ona się kręci. Nie wiem, bakłażan? Jak wyglądał twój wczorajszy sen? Nie powiem akurat, jak wyglądał wczorajszy, bo byłem chory i trochę go nie pamiętam, ale tak wyglądał jeden z ostatnich snów. Jaka jest twoja ulubiona demografia mangi? W której demografii są komedie romantyczne? Jak otwierasz jajko niespodziankę, ponieważ nie wiem, czy jest powód, dlaczego je zabronili w Stanach. Zacznijmy może od tego, że jajko niespodziankę otwieram tak. I to jest nieironiczne, tak otwieram. A drugą, jeszcze bardziej nieironiczną rzeczą jest takie coś, że zabronili jajek, w ogóle Kinder Niespodzianek zabronili w Stanach, bo oni tam mają takie prawo, że w jedzeniu nie może być obiekt stały. A my wiemy, jacy są Amerykanie. Oni nie są najinteligentniejszym narodem, okej? Dlaczego Aleks śmie... Dlaczego obrażasz tak Aleksa? Co on ci zrobił? Przecież to jest... To jest twój najlepszy przyjaciel, przecież to jest twoja miłość życia, czemu tego tak obrażasz? Co sądzisz o utworze Sandra S. Big Klamoty? Czy uważasz, że powinien zostać hymnem narodowym lub hymnem furasów? Ja ogólnie myślę, że z każdym dniem oddalamy się od prawdziwej muzyki Dlaczego ludzie jadą po Nickelback, a takie coś dalej istnieje? Kurna. Skoro owoc to warzywo, to warzywo to owoc. Idąc tą logiką, to chyba tak. Skoro idziemy spać wieczorem i za chwilę budzimy się, gdy jest jasno, to znaczy, że przenosimy się w czasie. Chyba? Znaczy to jest taki sam sposób, jak było... Jak przenosić, nie wiem, jak Walta Disneya zamrozili, to jak on się obudzi w dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym, to będzie, że przenosił się w czasie, o sto lat się przeniósł. Chyba tak, jak popadasz w hibernację, to, to coś podobnego, co nie? Nie wiem, nie znam się na fizyce. Elevena. Elevena. Siema, siema, zadawajcie kolejne pytania, żeby było kolejne głupi film. Nie wiem, jestem chory. Kocham Bocchi the Rock.